Drabinę mi przestaw.
Magii.
Chciałbym w końcu dzisiaj przedstawić wam Kasię. Podejdź, Kasiu. Cały firepower dać naprzód w sumie, przyznam. Chyba lepiej.
Już tam
Ta, daj mi wszystkich, bo to to chuj, to jest za bardzo...
Kończą się nam zapasy mortadeli, panie.
<laughs> Jezu, Boże święty.
I, i, i no, ale Toxic byli mega. W sensie to była taka ekipa, to była ekipa.
Wow, się dzieje? Co jest?
Tak to nie, no tak to nie.
Ale ma dziwne skrzypce, gościu.
No, dwa złote.
No dwa złote.
No to weź osiemnaście, jak ci nie pasuje nieparzyście.
No nie, nigdy się nie bierze nieparzyście.
No dobra, to weź parzyście.
Albo bierze się na oko, albo parzyście.
Dobra, a kwiaty jak się bierze? Nie parzyście.
Jak kwiaty?
No kwiaty jak kupujesz w kwiaciarni, to bierzesz nieparzyście.
No. A ja nie wiem, nigdy nie
No jak dajesz róże, to dajesz dwie czy trzy? No trzy.
Jedną.
No dobra, no jedno, no to też nie parzyście.
Jedną Ale to jest kwiat.
No i?
No.
No i?
I to i tak zwiędnie.
No dobra, ale jak już dajesz...
A To, a to będzie wisiało.
a, A no ale jak da... No dobra, chodźmy.
Ej, czekaj, bo ja chciałbym zobaczyć, co się stało. Ej, weź pokaż ten efekt też, bo ja tego nie widziałem.
I, i... Jaki efekt?
Ej, co to jest?
Jezus!
Ej, weź jeszcze raz. <laughs> O nie.
Może trzeba na kablu podpiąć. On chyba chce żółtą myszkę.
A wiesz, że Luki podrywa Menders?
Ta?
No.
Ale musi być zdesperowany.
Remek!
Mama dzisiaj rano zrobiła mi ganka na chałupę.
Mama?
No mama mi zrobiła ganka na chałupę.
no i
Powiedziała, że oglądała live'a do drugiej w nocy, że żula żem zaprosił do domu i mi pół chaty rozjebał.
Jakiego żula, debilu.
No tak mama powiedziała, no nie?
Po co mam brać request czempiony za dychę? To jest bez sensu. Albo za pięć dych. Zarobisz? No właśnie nie. Jeśli teraz zacznę brać champion requesty za dychę, to, to nikt mi nigdy już stówy nie da, no bo po co jak za dychę? Dam taki przykład, no wyobraźcie sobie dziwkę, która ma, nie wiem, stronę i daje lodzika za trzy dychy, a później sobie zwiększy cenę do dwieście, to nikt tego nie kupi, bo po co, no jak miała za trzy dychy, nie? No ja porównałem się do dziwki, no ale no, no tak to jest.
Przejeba się.
Do kuchni? Cześć, kurwa.
No mnie pojebało cię! Debilu jebany!
Bagieta, bo jest problem.
Ja pierdolę, więcej kurwa rozjebał niż kurwa zrobił.
Ty masz pompę? Czy będziesz walić z pompy czy z M-ki?
Najpierw serię walę z kałacha, później walę ich na pizdę.
Dobra.
Gotowy?
Tak.
Powalił mnie, wybiegł.
Nie. Nie no. To było tak chujowe. To było tak chujowe!
Na cicho sobie dajcie. Ej, dostał ktoś, a nie. Nie, dostał ktoś, a nie, krew jest jakaś Downy jeba, patrz co oni robią, dobra.
Kurwa.
Ja, patrz, no ja pierdolę, nie.
Ja mam pakę, ja...
No dawaj, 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 dawaj. Dawaj, szali pakę. Przerzuć, przerzuć ją górą, górą musisz przerzucić, nie przerzuciłeś.
Chuj z tą paką, dobra, ja ją biorę.
Dobrze, Mateusz. Którą chcesz podpowiedź pierwszą?
Nie, teraz już nie chcę.
Nie chcesz? Ale podpowiedź nie...
Nie, teraz się wkurwiłem.
Ale podpowiedź nie związaną z...
Podpinaj szybko, masz i nie ma nas. Dalej. Podpinaj to szybko. Podpinaj.
No,
Szybko, szybko ma być i cicho.
Mówiliśmy, że nie będziemy wiercić, tak?
Nie możemy.
A skąd ty wiesz?
Telefon.
Kurwa, druga w nocy, no. Panowie.
Kurwa, tego nie będzie słyszał.
Ty! O kurwa! O kurwa! E, e, e! Ja p***e, disconnecta kliknąłem!
Nie słuchaj hejterów, ciocia, wyglądasz bardzo dobrze, prawie jakbyś się dzisiaj umyła.
Ale- Czy to miało takie duże...
No, w tamtym miejscu tak, no ale...
Znaczy, no miałeś tam L D R-a. Właśnie ciekawe, jak ten koń tam wlazł, nie? To mnie zastanawia.
<laughs>
Jak to jest, czy jest Photoshop, czy rzeczywiście ten koń jakoś tam wlazł? To może być parter, ktoś dechy dał, konia przechował, ten koń ci nie ucieknie i wyskoczy. Zawsze mnie to zastanawiało.
A jak ten samochód tam...
No to baba prowadziła. Ale, ale że, wiesz, koń na balkonie, to jak ja w diamencie.
Ale ani słowa królowi, nie?
Mhm. Czy to jest burdel?
Możesz sobie pozwiedzać.
To jest burdel?
Zgadza się.
Azjatka bez skrupułów. Co to kurwa jest?
Śmiało, śmiało, możesz sobie pozwiedzać pokoje.
Ale coś tam jest?
Mhm.
Boże!
Tutaj sobie wejdź. To jest, to jest jeden z lepszych pokoi.
L G B T. O Boże, nie!
Co robisz?
Nie mam pojęcia już. Chyba piwo sobie otworzę i zakończę pracę dzisiaj. To jest porażka.
Nice. One more A.
One side.
Watch this. They don't gonna check me.
Oh my god. Nice, swoje. No. Bro, what the fuck is this?
Nowych rekrutów, ser, to znaczy, że domek musimy też zrobić w sumie.
Sorry, mam zimowe.
Mamy na wywiadzie najważniejszą postać tego zespołu.
Dokładnie tak.
Czyli Makuka.
Siemano, siemano Makuk i na wstępie Makuk, zanim oddam ci głos, powiem tylko, że wspomnieliśmy na początku serii, że przeciwko tobie jest siedmiu, nie jeden, nie dwóch, siedmiu trenerów, analityków, cały sztab szkoleniowy, ale powiedzieliśmy, że to będzie równa walka. I nie była, niestety, myliliśmy się, bo zupełnie ich zmiażdżyłeś. Makuk, jak to zrobiłeś?
No to cześć. W skrócie dużym dzisiaj się przez dwie godziny lekko tak spiąłem, no i przy, przygotowałem scouting. No i ja, jakoś się udało, prawda?
Jakie były wrażenia twojej drużyny? Co tam padło? Jakie słowa po tej grze numer jeden? Czy było gorąco? A jeżeli tak, to jak bardzo?
No, po tej pierwszej grze w sumie y, stresowałem się, bo przez trzynaście minut y, kłócili się y, o kola Frajgo. Yy, na szczęście no <laughs> zdążyłem drafcik im na szybko przygotować <laughs> na tą drugą grę i jakoś się udało, prawda?
Czy, czy ty się, Makuk, czujesz jako trochę taka matka tego całego zespołu? Tu się kłócą, ale ktoś na końcu musi zrobić obiad, ktoś musi posprzątać, draft ułożyć. Ty, ty czujesz taką ojcowską rolę wręcz w tym zespole?
Yy, troszeczkę tak, aczkolwiek brakuje mi zdecydowania. Z czego ty się śmiejesz cały czas?
Nie, nic, nic, nic.
No właśnie. Yy...
Oj kurwa.
Ty, one, one by do początku walki nie puściły spacji.
Co jest? Co jest?
Ja! Ja pierdolę! Nie!
Co to było?
Gdzie?
Damiana, możesz zacząć mi podpowiadać?
Nie, bo sam znalazłeś kogoś.
Ale nie, bo wy teraz będziecie mi głosować, bo jestem dziewczyną.
Ta, no dobra, to na pewno, ona, to na pewno.
Dobra, ja głosuję, ja głosuję P S, ja głosuję P S,
Nie, ja nie głosuję, na pewno.
Głosujemy, głosujemy, kurwa, panowie, kutasem, kutasem głosujemy, kutasem, kutasem, kutasem.
Daję stu, daję stówę, daję stówę za rozjebanie Nexa.
Dobra.
Włodar...
Jesteś kurwą dla mnie! Puszczą ziomek pionka z E pięć na E sześć. A to cwaniak.
Dobra, To zbijmy pionkiem z E.
Czekaj, czekaj, czekaj. Jeszcze raz, ziomek pusznął pionka z E pięć na E sześć, czyli możemy zbić z D albo F.
Aha, z E pięć na E sześć.
Tak, może ci źle powiedziałem.
Dobra, no to Z D. To z D. Z D.
Dobra.
No, jak to wygląda? Chyba mów mi, co się dzieje, bo ja nie wiem.
No, zbił nam ziomek Hetmana na C siedem.
A, bo goniec stoi na F cztery. Dobra, resztę grasz sam.
Dobra, Magda, to co z tą galą? Masz czas pod koniec lutego? Może pójdziemy razem na galę rozdania Antosiów.
Potrzebuję.
Będziesz, będziesz tam, będziesz tam znała nie jedną osobę, myślę.
yy, datę.
Będzie Bartek.
Tak? Tam będzie?
<laughs> Czekaj, będzie Bartek?
No dobra, to- No Bartka znam.
Będzie Bartek chyba. No widzisz. Czyli będziesz znała już trzy osoby.
Trzy?
No Bartek z Olaczką chyba przyjdzie. Nie wiem.
Aha, no dobra.
Byłaś w dwóch kasynach w Warszawie? A co ty tam robiłaś?
No. No ja lubię sobie czasami w Blackjacka zagrać.
No to, no to słuchaj, dzwoń, dzwoń gdzie trzeba i wolne.
Raz na- No dobra, a jakieś kwestie, kwestie techniczne? Jakby... To ile to trwa? Jeden dzień?
Jeden wieczór to trwa.
Jeden wieczór, dobrze.
No, nawet nie cały przypuszczam. Ogólnie tak, nie płacę, nie przyjadę po ciebie.
Mhm.
Mm, no i co, i tyle w sumie. Ale będzie naprawdę fajnie.
Jakby tak część z was faktycznie tą dychą, dwoma, trzema, kto może i stówą, wspierali regularnie co miesiąc, a nie raz na jakiś czas wyjątek, jak wam się zechce kliknąć tego PayPala.
Jak wam się zechce kliknąć. Bo ona ze złego założenia już wychodzi, że oni coś jej mają dać. Widz to kurwa tak, adblocka, no sub, internet z McDonalda i się cieszy, że ma free content. A coś pierdoli, że za mało donatują.
Dobra, to ci, co, do, ci, co dali opłatę, jesteście wpisani w listę moich ulubionych widzów, więc szacun dla was. Serduszko, <laughs> serduszko dla was. Reszta będzie banowana w lutym.
Kiedy koszulki dla najlepszych subskrybentów. Stary, jak ci tak będzie zależało, jako że wysłałeś piętnaście tysięcy złotych na Nosatonie, za co jestem ci bardzo wdzięczny, to stary, tą koszulkę, w której teraz jestem, tą koszulkę mogę, mogę ściągnąć, mogę ją jeszcze zrobić tak I tą koszulkę mogę ci dać. Będzie ona więcej warta niż zwykła koszulka zrobiona. Uważam, że to będzie ok. No bo też chciałbym dać coś od siebie, żebyście, wiecie, wiedzieli, że no mi zależy na widzach.
Do przyjemności bym sobie poszła w
Ale bym ją udusił kutasem. <laughs> Ja pierdolę! Jana legenda! <laughs> Ja pierdolę!
Więc no...
Ile wygenerować knightów?
Dwa.
Dwa?
Tak.
A subów ile?
Zero.
No i masz pierdol.
Ona powinna zmienić logo z Jarok na ja pierdolę.
Przepraszam.
A umiesz kłamać?
Człowieku, ja jestem kłamczuchem.
Umiesz, ty, Ty chuj umiesz kłamać.
Ale nie, bo ja, gra, ja z widzami grałem w chuj w Among Usa, nawet mieliśmy taki dokument stary, pisaliśmy M M R.
No.
No ale on umie kłamać, zobacz, ile on obiecał o Korei i chuja spełnił.
Ja uważam, że żeby mieć dziecko, to znaczy ja tak chcę mieć, muszę mieć minimum, być z dziewczyną minimum dwa lata i mieć minimum trzycyfrową liczbę na koncie.
Trzycyfrową?
Tak.
Okej, mam kolejny żart. Samochodem jedzie Arab, Ukrainiec i Białorusin. Kto prowadzi? Straż Graniczna.
А цибуля з часником, а дівчина з козаком. Прям, прям, пам, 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 танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а цибуля з часником, а дівчина з козаком. Прям, прям, пам, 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 танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а цибуля з часником.